Przed nami zadanie 34, ostatnie już w tym arkuszu. Zadanie za 5 punktów, czyli aż za 10%. Zobaczmy, mamy podstawę, w ogóle mamy graniastosłup i podstawą tego graniastosłupa jest trójkąt prostokątny, w którym kąt ACB jest kątem prostym, ale to już nawet nam tutaj na rysunku pokazano. I to co ważne, bardzo nawet ważne, stosunek długości przyprostokątnej AC do przyprostokątnej BC wynosi 4 do 3. Czyli już na tym rysunku wpiszemy, że to AC niech sobie będzie jakieś 4x, a BC niech to będzie jakieś 3x. Wynika to właśnie z tego faktu, że ten stosunek to 4 do 3. Na dodatek wiemy, że S jest środkiem okręgu opisanego na podstawie ABC. No to skoro tu jest środek tego okręgu i jeszcze wiemy, że to SC jest promieniem i to wynosi 5, no to przypominam Wam, że jak mamy okrąg opisany na tym trójkącie prostokątnym, to skoro to jest kąt wpisany, zobaczcie, który opiera się i jest kątem prostym, czyli on opiera się na średnicy, czyli także tu musi być promień, czyli AS jest piątką i SB też musi być równe 5. Co dalej jeszcze z tego wiemy? No, wiemy także, że pole ściany bocznej, popatrzmy, BEFC, czyli to jest ta ściana, może ją tutaj na zielono zaznaczę i zakreskuję, ta ściana, która chyba wszyscy widzą, że jest prostokątem i to pole tego prostokąta jest podane i wynosi 48. W zadaniu szukamy w takim razie objętości tego graniastosłupa, czyli szukamy objętości V. Przypomnijmy od razu, że objętość każdego graniastosłupa liczymy ze wzoru pole podstawy razy wysokość. Wzór ten też znajduje się w tablicach wzorów matematycznych. No, wróćmy jednak do naszej podstawy. Może rozrysuję taki trójkąt prostokątny. Mamy trójkąt prostokątny. Tutaj wpisaliśmy 4x, tu 3x, a popatrzmy, ta przeciwprostokątna ustaliliśmy, że jest równa 10. No to możemy tu zastosować na przykład twierdzenie Pitagorasa. Czyli 3x do kwadratu plus 4x do kwadratu musi nam dać 10 do kwadratu. Co my z tego otrzymujemy? 9x do drugiej plus 16x do drugiej równa się 100. W takim razie 25x do drugiej jest równe 100. Po podzieleniu przez 25 otrzymujemy x kwadrat równe 4. W takim razie x równa się 2. Tu już żadnej wersji minus 2 nie weźmiemy, ponieważ zapiszemy jeszcze, że ten x oczywiście musi być liczbą większą od zera, bo przecież bok nie może nam wyjść ujemny.
No to skoro x jest równe 2, to w takim razie nasz odcinek AC, czyli to, jest 4 razy 2, czyli jest równy 8. A nasz odcinek BC, czyli to jest 3 razy 2, czyli on jest równy 6. No to, moi drodzy, skoro to jest ósemką, a to jest szóstką, no to już możemy policzyć pole tego trójkąta. Czyli pole tej podstawy, a więc naszego trójkąta, wykorzystujemy zwykły wzór podstawa razy wysokość na 2. Czyli podstawiam 6 razy 8 i na 2. Możemy sobie tutaj coś skrócić. Zobaczmy, skracamy 2 i 6, mamy 3, 3 razy 8, 24. Czyli pole podstawy już mamy. Musimy jeszcze zrobić wszystko, żeby obliczyć wysokość tej bryły. Ale popatrzmy, wysokością na przykład tej bryły jest ten odcinek BE. Nazwę go przez H. Tu jest prostokąt, który też rozrysuję, żebyśmy lepiej widzieli. To jest nasze H, a ten odcinek my już żeśmy policzyli, bo to jest to nasze 3x. A 3x to było przecież 6. I mamy podane pole. Pole tego prostokąta jest 48. Każde pole prostokąta liczymy ze wzoru bok razy bok. Czyli stąd wniosek, że 6 razy h musi być równe 48. Po podzieleniu przez 6 otrzymamy, że wysokość naszego graniastosłupa jest równa 8. No to jak już mamy wszystko, możemy przystąpić do ostatniej fazy naszego zadania, czyli obliczyć objętość tej bryły. Pole podstawy, a więc 24, bo żeśmy już wcześniej je policzyli, razy wysokość, czyli razy 8. No i 24 razy 8 daje nam w wyniku 192. Tyle wynosi objętość szukanej bryły. I to jest koniec zadania.
Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.